Dzisiaj środek tygodnia, a w Kiwi Auto Centrum środek rozwoju naszego warsztatu. W dzisiejszym dniu odwiedziła nas przedstawicielka z firmy beissbarth, która zaprezentuje nam kompleksowy sprzęt do geometrii zawieszenia właśnie Twojego samochodu.
Zaproszono mnie tutaj do przecudownego, przenowoczesnego warsztatu Kiwi Auto Centrum. Przyszłam tutaj z ramienia firmy beissbarth, która właśnie chciała pokazać im najnowszą technologię. Ale chciałam powiedzieć krótko i zwięźle o samym zestawie. On składa się z dwóch głowic, które znajdują się w połowie dystansu między tymi tablicami pomiarowymi i patrzą na siebie, więc ważne jest tutaj, aby mieć przede wszystkim samochód w poziomie. Co więcej, mamy w zestawie 4 uchwyty. Są to uchwyty magnetyczne na mimośrodzie, więc dostosowujemy sobie ich regulację pod względem tak naprawdę ilości śrub i do tego tablice pomiarowe. Do tego mamy tablet. Jak widzicie, tablet pokazuje nam wszystkie pomiary na bieżąco, czy jesteśmy na czerwonym, czy na zielonym polu, gdzie znajdują się tak naprawdę parametry techniczne dedykowane przez naszego producenta pojazdu. Trochę maniana pod względem tej drabiny, ale musieliśmy sobie jakoś poradzić. Teraz tak, uchwyt. Uchwyt beissbartha zaprojektowany w taki sposób, że nasza średnica 84 cm jest w stanie dostosować się do praktycznie każdej opony. Co nam to daje? Daje nam to przede wszystkim szybkość zakładania oraz nie rysujemy felgi, więc to jest jedno z większych ryzyk w trakcie zakładania takich uchwytów. Więc to tak naprawdę te kilka słów, jeśli chodzi o mobilność tej maszyny. Potrzebujemy albo kanał, albo podnośnik najazdowy i to umożliwia nam działanie i tak naprawdę ustawianie geometrii w bardzo szybki sposób. Bardzo dziękuję za uwagę.